Okej, w takim razie już nie czekamy na innych, tylko zaczynamy.
No chyba tak.
Ja się nazywam Janusz.
O, Grzegorz, Grzegorz, szybciutko, szybciutko. Bo zajęcia się zaczęły. Tutaj szybko, szybko.
Nazywam się Janusz Koch. Pewnie Państwo już mnie znają, bo prowadziłem wcześniej wykłady, więc nie będę więcej o sobie mówił. Powiem tylko to, co najważniejsze. Choruję na schizofrenię, ale z tą schizofrenią sobie bardzo dobrze radzę. I jedno, jednym z czynników, który sprawił, że tak sobie dobrze radzę, że doszedłem do tego, czego doszedłem praktycznie od zera, a tak naprawdę byłem znacznie poniżej zera, można by powiedzieć, jest słuchanie się głosu intuicji. Czy mieli Państwo do czynienia z intuicją?
Znaczy ja mam do czynienia z taką intuicją, że czasem, że myślę, że coś jest, ale okazuje się, że to nie do końca jest prawda.
A to jest, to jest takie przeczucie jakby, ale to jeszcze nie do końca jest intuicja, bo intuicja właśnie zawsze mówi prawdę. Ktoś z Państwa może jeszcze? Okej, jak my to zaczynamy? Wprowadzenie. Słuchaj swojej intuicji albo coś stracisz. Ten autorką tego cytatu jest yy, amerykańska pisarka Regina Brett. Ta osoba zauważyła w swoim życiu, ponieważ Regina Brett bardzo wiele przeszła, jak ważna jest intuicja i jak istotne dla nas jest słuchanie jej. Czym jest intuicja? Intuicja to inteligencja poza sfery, poza sfery racjonalnej. Znaczy jest, jest yy, autorem tego cytatu jest bodajże Deepak Chopra i polega to na tym, że to jest taka inteligencja jakby wewnętrzna, której nie korzystamy tak jak korzystamy ze zwykłej inteligencji, na przykład podczas rozmów z innymi ludźmi, tylko to wszystko dzieje się w naszym wnętrzu i w naszym wnętrzu wyczuwamy to, co właściwe. Teoria. Jeśli chodzi o teorię, in, intuicja pochodzi od łacińskiego słowa intueri, co oznacza patrzenie wewnątrz. Jak widać, jak, jak można się domyśleć, jest to bardzo adekwatne tłumaczenie, bo intuicja właśnie polega na patrzeniu wewnątrz. Dokładniej mówiąc, jest to głos naszego serca. Jak ją rozpoznać? Jest to głos, tak jak mówiłem, z wewnątrz, który mówi nam, żebyśmy coś zrobili lub żebyśmy czegoś nie zrobili. Podpowiada nam jakieś rzeczy, które są dla nas ważne. Intuicja nigdy nie podpowiada banałów. Intuicja zawsze zajmuje się rzeczami dla nas ważnymi, które są ważne w naszym życiu. Typy intuicji. Intelektualna. Intuicja intelektualna opiera się na myślach, które do nas przychodzą. Intuicja emocjonalna to są to, to wtedy, kiedy wydaje nam się, że coś jest dobre, a kiedy nie. Na, natomiast intuicja kinestetyczna to na przykład jakiś, jakiś ucisk w żołądku, ucisk w sercu, takie, takie dosyć somatyczne odczucia.
Intuicja inaczej to głos serca, czyli głos przychodzący z, z wewnątrz. I dlaczego głos serca? Ponieważ głos serca podpowiada nam zawsze rzeczy dobre. Głos serca nie podpowiada nam rzeczy jakieś złe, które by zrobienie krzywdy na przykład komuś, oszukanie kogoś, tylko zrobienie czegoś dobrego dla siebie lub innych. Przeczucie, czyli wydaje nam się, że powinniśmy coś zrobić, ale to może być trudne, nie, nawet niemożliwe do zrealizowania, ale intuicja cały czas nas tak lekko popycha jakby i każe to zrobić. Lekceważenie tego głosu sprawia, że bardzo źle się czujemy psychicznie, bo wewnętrznie czujemy, że coś powinniśmy zrobić, ale lęk nie pozwala nam na dokonia- dokonanie tego czynu. Z czego czerpie intuicja? Doświadczenia życiowego. Im więcej przeżyjemy, im więcej doświadczymy, im, z ilo, z, im, na przykład jeśli spo, będziemy się spotykać z dużą ilością ludzi, będziemy mieć z nimi jakieś relacje, jeśli będziemy y, po prostu, jeśli nie będziemy bierni, jeśli będziemy walczyć o siebie, jeśli będziemy doświadczać życia, tym mocniejsza, mocniej działać będzie intuicja, ponieważ intuicja współgra z naszym doświadczeniem życiowym. Jeśli kiedyś podjęliśmy jakąś decyzję i na przykład ta decyzja była błędna, to intuicja może nam podpowiedzieć, żebyśmy drugi raz na przykład tego nie robili i, i na miejsce tej złej decyzji wskazać nam jakąś dobrą, bardziej adekwatną, która bardziej nam się przysłuży. Historie innych ludzi. To jest bardzo inspirujące. Tak jak Państwu mówiłem na ostatnim wykładzie, uwielbiam czytać historie ludzi sukcesu, sukcesu, ponieważ są one bardzo inspirujące, bardzo ciekawe i często bardzo motywujące. Na podstawie historii innych ludzi, kiedy zostaje nam w głowie to, co ta osoba zrobiła, intuicja może nam podpowiedzieć, co, co my też możemy zrobić i co powinniśmy zrobić w danej sytuacji. Dobre intencje. Intuicja nigdy, tak jak mówiłem, intuicja nigdy nie podpowiada nam rzeczy złych, rzeczy yy, dla nas złych lub dla kogoś innego. Nigdy nie chce, żeby, nigdy nie chce, abyśmy wyrządzili komuś krzywdę, kogoś oszukali, kogoś okłamali, tylko chce coś dobrego dla nas, żebyśmy zrobili coś konstruktywnego, co przyczyni się dla nas, a także dla innych ludzi. Inteligencja i kreatywność. Im wyższa inteligencja, im wyższa kreatywność, tym mamy więcej opcji, które, które, które do nas dochodzą z głosu intuicji. Tym tych, tym tych, tym tych możliwości jest po prostu więcej. Intuicja po, po, podpowiada nam więcej możliwości.
Są jakieś pytania do tego podpunktu? Czym jest intuicja?
Mi się nie to jest tylko o dobrych rzeczach.
Głos serca.
Czasami podpowiadają też złe rzeczy, takie przeczucia.
Znaczy przeczucia tak, ale przeczucia to nie jest to samo co intuicja. Chociaż tak inaczej się czasami ją nazywa, ale jednak intuicja podpowiada tylko dobre rzeczy, bo tak jak mówiłem, to jest głos serca.
No widzisz.
Głos serca nie chce nic...
Może głos Ducha Świętego.
Słucham?
Może głos Ducha Świętego, ja bym tak powiedział.
Jeśli ktoś jest wierzący, to tak, też można to jak najbardziej nazywać. Ktoś jeszcze ma jakieś pytania? Okej, no to idziemy dalej w takim razie. Intuicja w praktyce. Coś, czego nie znamy, robi coś, czego nie widzimy. Tak to właśnie działa. Intuicja współgra z tak, z tak zwanym myśleniem, poza, znaczy z oddziaływaniem, po, przepraszam, z postrzeganiem pozazmysłowym, co sprawia, że gdy kierujemy się głosem intuicji, to spotykamy odpowiednich ludzi, otwierają się wcześniej zamknięte drzwi i generalnie dzieją się rzeczy takie, które wspomagają nasze, nasze odważne decyzje, ale tylko wtedy, jeśli nasze decyzje są odważne i zgodne z głosem intuicji. Intuicja, a strach i odwaga. Odwaga jest bardzo ważna, jeśli słuchamy się głosu intuicji, ponieważ intuicja podpowiada rzeczy często naprawdę bardzo trudne, takie jak na przykład, nie wiem, rzucenie pracy i przejście na własną działalność, na przykład ewentualnie poproszenie na przykład szefa o podwyżkę, ewentualnie podejście do kogoś i rozpoczęcie rozmowy z nim, ewentu- yy, generalnie rzeczy takie trudne, które, które musimy, które musimy się odważyć, które też są związane ze zmianami w, ży- w naszym życiu. A jak wiemy, ludzie boją się zmian, ludzie boją się większych zmian w życiu, ponieważ chcą mieć, ponieważ opierają swoje życia na mocnych fundamentach, tylko że te fundamenty bardzo często tak naprawdę nie dają im żadnej radości w życiu, w życiu, nie dają im żadnego rozwoju, a intuicja wskazuje nam drogę rozwoju. Intuicja, a wiara w siebie. Jeśli chcemy słuchać głosów intuicji, wiara w siebie jest, jest niezbędna. Bez wiary w siebie nie posłuchamy się tego głosu, ponieważ będziemy uważali, że nam się nie uda, że, że podniesiemy porażkę. Wiara w siebie zapewnia nam, tak jak można powiedzieć, że sukces, ponieważ myśli mają moc sprawczą, ale nawet jeśli powiedzmy, że się podejmiemy jakąś decyzję i ona się nie uda, to wiara w siebie sprawi, że się nie poddamy i będziemy dalej walczyć. Intuicja, a nadzieja i wiara. Nie chodzi mi tu o wiarę w Boga, chodzi mi taką o wiarę w to, że wszystko będzie dobrze. Wiarę w to, że uda nam się to, co zamierzymy. Jest to podobne właśnie do poprzedniego punktu, do wiary w siebie i jest niezbędne, aby intuicja zadziałała.
Może Co to jest intuicja?
Słucham?
Może pan powtórzy ten poprzedni, ten podpunkt?
Wiara, intuicja, nadzieja i wiara.
Intuicja. A, nadzieja i wiara.
A to nie widać stąd, stąd?
Znaczy, ja nie mam, nie noszę okularów.
Aha, rozumiem. To proszę pytać, jak będzie pan chciał coś wiedzieć.
Dobra.
Intuicja, kreatywność, o tym mówiłem. Generalnie kreatywność jest jedną z najbardziej potrzebnych cech w życiu. Kreatywność pozwala nam y, tworzyć lepsze relacje, kreatywność pozwala nam być bardziej produktywnymi. Kreatywność generalnie jest potrzebna do wszystkiego, ponieważ kreatywność to jest możliwości, a im więcej mamy możliwości, tym, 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 tym możemy z nich korzystać i tym jesteśmy szczęśliwsi i bardziej efektywni w życiu. Jeśli chodzi o intuicję, to tak jak mówiłem wcześniej, kreatywność pokazuje nam nowe opcje, które wskazuje nam z kolei intuicja. Tych opcji jest więcej i jesteśmy tak naprawdę zdolni do zrobienia znacznie większej ilości rzeczy, niż gdybyśmy mieli tą kreatywność zmniejszoną. Intuicja, pomaganie innym. To jest właśnie mój ulubiony podpunkt, ponieważ ten głównie pomaganie innym dało mi w życiu najwięcej. Pomaganie innym jest tak, jest tak, jak ja to mówię, najwyższym celem, do którego tak naprawdę dąży każdy z nas. Pomaganie innym sprawia, że się wznosimy, że jesteśmy lepsi, że czujemy się bardzo dobrze ze sobą. Intuicja bardzo często wskaże nam drogę, która jest związana z pomaganiem innym. Bardzo często powie nam: pomóż temu, yy, zmotywuj tą osobę, yy, po, po, postaraj się, żeby ta osoba poczuła się lepiej i tak dalej. To bardzo często wskazuje intuicja i rzeczy związane z intuicją bardzo często mają, bardzo często są yy, połączone z pomaganiem innym. Intuicja a doświadczenie. Doświadczenie, czyli to, co przeżyliśmy, to osoby, które spotykaliśmy, traumy, które za sobą mamy, wszystko to, co się wydarzyło w naszej przeszłości. Intuicja z tego czerpie i dzięki temu, tym doświadczeniom, im więcej ich, tym lepiej, dzięki tym doświadczeniom jest skuteczniejsza i może wskazywać nam lepsze, przydatniejsze rzeczy. Zastosowanie intuicji w pracy, czyli na przykład jeśli mamy, jeśli chcemy rozwiązać jakiś problem w pracy, jakiejkolwiek, intuicja może podpowiadać, podpowiedzieć nam jakieś rozwiązanie. Jest, wtedy to jest połączone z kreatywnością. W połączeniu z kreatywnością mamy jeszcze więcej opcji rozwiązywania problemów. W związkach czasami możemy wyczuć, że nasz partner cierpi i wtedy na przykład warto zapytać się partnera, czy wszystko jest w porządku, partnera, partnerkę i tak dalej. Możemy też wyczuć, o co chodzi partnerowi, jeśli daje nam jakieś znaki, a nie mówi tego wprost. To nam bardzo często podpowiada właśnie intuicja.
W realizowaniu celów i marzeń. To był właśnie poprzedni wykład, o tym mówiłem, że intuicja wskaże nam zawsze rzeczy dla nas dobre, czyli jak najbardziej realizowanie ambitnych, najlepiej ambitnych celów i realizowanie marzeń. W poznawaniu ludzi. Intuicja czasami, nie zawsze to działa, wskazuje nam osoby, które w naszym życiu mogą nam naprawdę bardzo wiele dać, które są, które są po prostu czymś pozytywnym w naszym życiu, które rezonują z nami, które nam pomagają i z którymi dobrze się dogadujemy. W podejmowaniu decyzji, miłość i strach. Yy, Oprah Winfrey, amerykańska prezenterka, powiedziała, że każda decyzja, którą podejmujemy, opiera się na miłości bądź strachu. Miłość odpowiada za dobre decyzje, konstruktywne, strach odpowiada za decyzje złe, na przykład szkodzące innym. I, to, i te rzeczy, te dobre rzeczy wskazuje nam intuicja, ale intuicja też może sprawić, że wyczujemy, kiedy decyzja jest oparta na strachu. Czyli wtedy, kiedy, nie, kiedy, de, kiedy, kiedy tak naprawdę może zaszkodzić nam lub innym. Są jakieś pytania może co do tego podpunktu? Nie ma, no to idziemy dalej. To już będzie taka końcóweczka. E S P, czyli postrzeganie pozazmysłowe. To jest bardzo ciekawy temat. Na ten temat powstało tak naprawdę niewiele książek. Jeśli chodzi o to, o rozwój tego, rozwój znajomości tego tematu, jest to jeszcze w powijakach, ponieważ nie można tego zbadać. Nie można tego zbadać w warunkach laboratoryjnych, ponieważ rzeczy związane z E S P dzieją się tak naprawdę przypadkowo i często są związane z, z, są zupełnie nieprzewidywalne i nie można w laboratorium naukowym stworzyć takich warunków, ażeby to po prostu zadziałało. Dlatego wiele naukowców to neguje, ale z kolei druga, inna, inna grupa naukowców yy, wierzy w to, ale pod, i żeby to udowodnić, podaje przykłady, na przykład historii różnych ludzi. Ja te przykłady dzisiaj podam dwa i zaraz za chwilę. Czym jest E S P? E S P to jest postrzeganie pozazmysłowe. To jest to współgra z intuicją. To jest wtedy, kiedy otwierają się nam po prostu jakieś drzwi, wtedy, kiedy poznajemy jakąś osobę, którą zawsze chcieliśmy poznać, wtedy, kiedy dzieje się coś, na co, co sobie kiedyś zaplanowaliśmy, ale na przykład zapomnieliśmy o tym. E S P a intuicja. Intuicja bardzo łączy się z E S P, ponieważ intuicja to jest wstęp do tego, to są podjęte decyzje, które podejmujemy, słuchając się głosu intuicji, a E S P, czyli to postrzeganie pozazmysłowe, te wydarzenia, które się później wydarzają, są właśnie kontynuacją decyzji podjętych, kiedy posłuchamy się intuicji. Przykłady.
Historia Patricka Casementa. Patrick Casement jest znanym amerykańskim psychologiem. Yy, miał, miał on babcię, ma on, znaczy miał on babcię, już nie ma, której je, ostatnim marzeniem, największym marzeniem było, było, było skontaktowanie się ze swoją dawną przyjaciółką. Bardzo cierpiała z tego powodu i bardzo za nią tęskniła. Któregoś dnia Patrick szedł po prostu drogą i wcześniej postanowił sobie, że przejdzie piechotą się do, do drugiej miejscowości, która była blisko jego miejscowości, ale tak odruchowo, kiedy przejeżdżał autobus, wyciągnął rękę, sam mówił, że sam nie wiedział, czemu to zrobił, i ten autobus się zatrzymał. Yy, wszedł do tego autobusu i kierowcą była starsza pani, która, którą coś, coś tknęło i spytała się, czy zna może yy, pe-, pewną osobę. I ta osobą, o którą spytała ta pani, to był ojciec właśnie Patricka Casementa. I później też spytała y, ta pani o, ma, o babcię Patricka. I w ten sposób te panie się jakby, można powiedzieć, ponownie złączyły w takiej bardzo nietypowej sytuacji. Skontaktowały się ze sobą później i później yy, babcia Patricka zmarła, ale była szczęśliwa, ponieważ wróciła do swojej przyjaciółki, znowu się z nią skontaktowała. Drugi yy, przykład to historia Rachel. Przepraszam, ale nie, nie pamiętam nazwiska i w książce, w której czytałem, nawet nie było podane, jeśli dobrze pamiętam. Rachel miała mamę. O, obie szukały domu dla siebie, żeby w nim zamieszkać. I Rachel wybrała pewne, pewny, pewny bardzo ładny domek, który im się podobał, ale mama Rachel, kiedy tam weszły, y, y, miała jakieś wewnętrzne przeczucie, że nie powinny tam mieszkać i powiedziała Rachel, że, żeby, że, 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 żeby, żeby, żebyśmy tam, żeby, żeby po prostu stamtąd uciekały jak najszybciej. Rachel się posłuchała mamy i parę tygodni po tym, jak opuściły to domostwo, weszła duża lawina błotna, która całkowicie zniszczyła dom, w którym miały, w którym miały zamieszkać. Czyli gdyby Rachel nie posłuchała się mamy, prawdopodobnie zginęłyby obie w katastrofie. Ja to mówię jako przykłady takie dosyć nietypowe, indywidualne i nietypowe, ale tak naprawdę to jest codzienność, bo takie rzeczy zdarzają się nam bardzo często, tylko ich po prostu nie zauważamy.
To jest moim zdaniem działanie opatrzności, bo drugim imieniem Ducha Świętego jest przypadek, jak mówią ludzie.
Mhm.
I na przykład Maksymilian, święty Maksymilian Maria Kolbe, ja przytam, przytoczę ten przykład, że był w Japonii i tam miał, chciał założyć klasztor.
Mhm. Mhm.
Nie, nie znał w ogóle języka japońskiego, to już pomijając fakt, że yy, ten. I Było i modlił się po prostu dużo i takie przysłowie powiadało, żeby, żeby w miejscu, no dwie możliwości wyboru dwóch miejsc, albo wysypisko śmieci, albo centrum miasta Nagasaki.
Mhm.
No i właśnie pod wpływem tej intuicji, że na śmietniku zaczął budować ten klasztor, że uważali, że to kompletne szaleństwo. A potem podczas drugiej wojny światowej bomba prosto, bomba atomowa, która prosto spadła na Nagasaki, uderzyłaby w ten klasztor, ten, który by powstał, um, um, który by powstał, jak to powiedzieć, um, na tym drugim miejscu, gdzie nie wybudowano klasztoru.
Tak. Tak. Rozumiem. Czyli on przeżył po prostu, tak?
Znaczy, znaczy nie, klasztor nie został, tylko szyby wyleciały tylko z okien.
Aha, rozumiem. To ciekawa historia, jak najbardziej. No i właśnie...
Polecam. Bo coś w ogóle się, a propos jeszcze tego poprzedniego wykładu na, na, na temat rezystencji, rezystencji, takim idealnym przykładem rezystencji są ludzie święci, bo oni przeżyli bardzo ciężkie często mieli traumy i mm, dzięki pomocy Boga udało im się wytrwać w dobrym i dać dobre owoce.
Tak. Rezyliencji. Tak, to prawda. Tak, jak ja najbardziej biorę też pod uwagę y, pomoc Boga, bo też i w mojej historii y, ona, y, Bóg jak najbardziej pomagał i pomaga mi tak naprawdę do tej pory. Czy są jakieś pytania ogólnie co do wykładu?
Tak, ja mam pytanie, czy, y, czy jakimś rodzajem postrzegania pozazmysłowego są sny prorocze?
Tak, słucham pana. Hmm. Sny prorocze? Nie, myślę, że to jednak trzeba oddzielić jedno od drugiego. To nie jest to, bo to się dzieje w teraź-, postrzeganie pozazmysłowe dzieje się w terazie, teraźniejszości i nie przedstawia nam prosto takich sytuacji, obrazów, które się wydarzą, tylko jakieś takie zalążki ty, ty, takich sytuacji, a w, a w, a w śnie widzimy jakby to, co się wydarzy, więc to jednak moim zdaniem nie jest to. Słucham pana.
Skrót E S P co znaczy?
Extrasensory Perception, czyli w tłumaczeniu postrzeganie pozazmysłowe.
Extrasensory Perception. Dziękuję.
Proszę bardzo. Jeszcze jakieś pytania? Okej, to wszystko w takim razie. Bardzo dziękuję Państwu.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Było mi bardzo miło.
No, również.
Do widzenia.
Do widzenia.